Jesteśmy ponownie, tak, czas na e, przedstawiciela zwycięskiej ekipy Andrzej Pluta. Gratulacje oczywiście za to dzisiejsze zwycięstwo. Zmotywowani po tej pierwszej kwarcie, co tutaj pokazał M K S?
Tak, tak. Zaczęliśmy, wydaje mi się, że troszeczkę bez energii. W pierwszej kwarcie zdecydowanie za dużo punktów nam zdobyli. W drugiej to poprawiliśmy przez grę w obronie, gdzie po prostu mieliśmy więcej tych akcji, gdzie biegaliśmy do szybkiego ataku. A dlatego w drugiej połowie staraliśmy się to utrzymać. Dobrze też byliśmy przygotowani do tego spotkania, więc cieszymy się, że udało nam się to wszystko wyegzekwować w ataku, a w obronie, że daliśmy się wszystko.
Też chyba niełatwo przygotować się do takiego spotkania, patrząc w jakiej sytuacji kadrowej jesteś. No choroby was też dziesiątkują i trener przed tym meczem też mówił, że to jest cały czas trudna wasza pozycja, jeżeli chodzi o rotację.
Tak, ale nie używamy tego jako wymówki, tylko bierzemy to jako motywację. Czekamy na naszych zawodników, żeby wrócili z nami do treningu i jak będziemy już w stu procentach razem zdrowi, będziemy mogli zacząć razem trenować i, i po prostu iść do przodu, przygotować się pod puchar też.
Tak łatwy mecz, czy tak dobrze jesteście przygotowani fizycznie, bo absolutnie po żadnym z was nie widać zmęczenia po tym spotkaniu.
Łatwy na pewno nie. Pamiętamy jeszcze dobrze ten pierwszy mecz, gdzie u siebie przegraliśmy z Dąbrową, więc po prostu wydaje mi się, że to przygotowanie do meczu taktycznie, jak i fizycznie dało nam to zwycięstwo.
I nasi komentatorzy podkre- podkreślali praktycznie przez całą transmisję, gracie schematycznie, praktycznie trzydzieści pięć czterdzieści razy gracie to samo i to skutecznie. Nie ma choć ani sekundy takiej chwili, żeby grać nieco inaczej, coś może poimprowizować?
Znaczy powiem tak, tak jak wspominałem wcześniej, byliśmy dobrze przygotowani, wiedzieliśmy, co chcemy uzyskać z naszego ataku, gdzie ich chcemy zaatakować. A później mamy naszych zawodników, którzy mogą zrobić coś z niczego. Dlatego, no, tak jak mówię, cieszę się, bo dzieliliśmy się dzisiaj piłką, zagraliśmy jak prawdziwa drużyna i to nam daje tak naprawdę motywację do, następ- do następnych meczów.
Gratulacje, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wracamy do was, panowie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.